Indyjska rupia oficjalną walutą autostopowiczów. Coś mnie zaczyna brać jakieś choróbsko. Zaczęło się wczoraj po południu, zaczęło mnie wszystko boleć. Takie objawy typowo grypowe. Marta na pocieszenie powiedziała mi, że wszystkie tropikalne choroby zaczynają się od objawów grypowych, więc no. Chyba tu posiedzę, bo kurczę, nie mam ochoty nigdzie wychodzić. Nawet na chai masala nie mam ochoty. Jednak nie wysiedziałem na dworcu. Dziwne rzeczy się dzieją w ogóle, bo napisał do mnie kolega Indus, który, e, który śledzi mnie na Instagramie. Już mi się zdarzało, że ktoś mnie śledzi na Instagramie i, e, i na przykład spotka mnie w Katowicach czy gdzieś, a jeszcze mi się nie zdarzyło, żeby ktoś w Indiach śledził mnie na Instagramie i napisał, że widział mnie właśnie i się chce ugadać na kawę. Także siedzimy sobie na kawie. <laughs> Jest fajnie. No niesamowite spotkanie to było, słuchajcie, żeby z Instagrama e, ktoś cię zauważył z Indiach. W Indiach to jest jakiś kosmos. No, a teraz jadę do Jaipuru na dwa dni, jak mówiłem. Mm, tak wygląda klasa sleeper. Mogę wam pokazać, pochodzić z kamerą teraz. Bez jakichś, e, jakiegoś ciśnienia, bo nikogo nie ma, jest puściutko. To są takie prycze. Tutaj się rozkłada jeszcze jedną pryczę, to się tak otwiera. I mamy trzy, tu trzy miejsca, tu trzy miejsca, tutaj dwa miejsca. I to jest klasa sleeper, którą podobno najlepiej podróżować po Indiach i też w sumie się zgadzam, bo jest jeszcze bardzo zbliżona do tego klasa e, A C, czyli e, klimatyzowana. Tylko tym się różni klasa klimatyzowana od tej, że ma klima i właściwie to się niczym nie różni. Tutaj te łóżka są dokładnie takie same, tylko że klima właśnie ma ten problem w Indiach, że jest podkręcona na full i <clears throat> nie wiem, czy właśnie jadąc klimą ostatnio właśnie się nie przeziębiłem i dlatego teraz tak e, źle się czuję. Także jak będziecie mieli się zastanawiać, co wybrać, to, to polecam sleeper. Jest to też o tyle lepsza klasa, że po prostu można poznać ludzi, bo tutaj jeżdżą tacy normalni ludzie, fajni, weseli, śpiewają, bawią się, częstują jedzeniem, można ich też poczęstować jedzeniem, jest ogólnie spoko. A w A C, czyli w klimatyzowanym, który jest trzykrotnie droższy, e, jeździ już taka powiedzmy klasa wyższa. A poza tym mamy jeszcze A C dwa, A C dwa, A C jeden z tego co pamiętam, e, czyli już takie w ogóle topowa klasa. A znowu poniżej tego jest klasa e, e, siedząca. Bukowanie w Indiach wygląda tak, że nie można iść kupić, znaczy się można iść kupić bilet na stację, kupić go z puli dla turystów. Jednak nie każda stacja ma takie, takie biura. Zazwyczaj takich biur nie ma i trzeba kupić z dużym wyprzedzeniem bilety. Tylko że właśnie wiąże się to z tym, o właśnie pan przebiega pod, pod wagonem, <laughs> widocznie mu pociąg odjeżdża. E, o czym ja to mówiłem? Można kupić z wyprzedzeniem, trzeba nawet, e, z miesięcznym wyprzedzeniem, tylko właśnie problem jest taki, że mm, bilety są dostępne tylko dla osób, te normalne bilety, które mają kartę bankomatową mm, indyjską i numer telefoniczny indyjski, żeby potwierdzić wszystko. To troszkę komplikuje. <clears throat> Jest na to kilka wyjść, e, można zlecić komuś e, Znajomemu tutaj z Indii zabukowanie, albo przez, zrobić to przez agencję jakąś turystyczną. Zamieszczę wam link w opisie w ogóle do takiej agencji, która mi pomogła. Bardzo polecam. I to jest, to są zasadniczo dwie formy. No, nie można sobie zabukować z Europy samemu biletu, niestety. I to troszkę komplikuje. Jest jeszcze trzecia możliwość zakupienia biletu, czyli General Class. To jest klasa, którą jechałem z Bombaju. General Class, czyli nic więcej jak bilet, który nie gwarantuje nam miejscówki. I siedzimy w przedziale General tak zwanym. No, stojącym, nabitym, ciasnym i dusznym. No, bilety są bardzo tanie, no ale wiadomo, jak się jedzie piętnaście godzin, to męczarnia na maksa. Nie wiem, czy mnie słychać, ale znowu jakiś festiwal. Chociaż słoni jeszcze nie było, muszę przyznać. Okej, już wiem, jeden Hindus młody wytłumaczy mi, o co chodzi. Było to święto, celebracja na cześć bogini e, Saraswati, czyli bogini nauki, sztuki, muzyki. Wiąże się to z tym, oczywiście poza tym, że chodzi się ulicami miasta ze słoniem na przedzie. Wiąże się to mniej więcej z tym, poza oczywiście celebracją, że dzieciaki mają wolne od szkoły. Oczywiście nie we wszystkich szkołach, no ale ci, co maszerowali akurat po drodze, to mieli wolne. A teraz zmykam do e, centrum Czerwonego Miasta. O, właśnie nawet widać tutaj wszystkie, e, nie czerwonego, co ja gadam, różowego miasta. Stare miasto w Jaipurze zostało pomalowane na różowo, dlatego że jeden z Maharadżów po prostu sobie zażyczył, tak? Jednak ja nie o tym chciałem. Słuchajcie, jak będziecie kiedyś w Indiach, to pewnie zauważycie, że każdy wam coś wciska, w sensie chce wam sprzedać i, i Hindusi naprawdę są mistrzami w tym. Już byłem w kilku krajach Azji, ale to, co Hindusi wyprawiają tutaj, to naprawdę szapoba, szacunek wielki, bo e, chociażby przed chwilą zaczepił mnie facet, e, po prostu oprowadzi mnie, pokaże mi jakieś fajne miejsce w okolicy i zwyczajnie, wiesz, chodzimy dziesięć piętnaście minut razem, zero w ogóle jakiejkolwiek informacji o tym, że coś mi chce sprzedać, coś pokazać. E, na pytanie, co robię w Polsce, i on daje odpowiedź standardowa, że fotografuję. <laughs> On, on oczywiście powiedział, e, o to super, fajnie, wow i w ogóle. E, ja także jestem e, artystą.
Maluje, co nie? I tutaj po piętnastu minutach dopiero mi się zapaliła lampka, że kurczę, przecież, przecież to nie było takie bezinteresowne pokazywanie mi miasta. Poszliśmy do jego, e, jak on to nazywał, salonu. No i w salonie oczywiście piękne malowidła, taka ręczna robota. E, kruszył ręcznie kamienie, kolory miał naturalne, e, mieszał je z żywicą i, i tak nanosił na płótno. I fajna sprawa ogólnie, pewnie bym nie kupił, jednak i tak szukałem czegoś e, dla mamy. A że cena jakaś super straszna nie była, więc jak znalazł. A teraz idę szukać e, Pałacu Wiatrów, czyli takiej najbardziej znanej, e, najbardziej znanego zabytku w, w, w Jaipurze. O, tam jest. Powstał on na zlecenie oczywiście Maharadży. Maharadżowie to e, nic innego jak tytuł królewski w Indiach. I to, co najbardziej tutaj zasługuje na uwagę, jest fakt, iż e, posiada on dziewięćset coś okien, niecałe tysiąc różnych okien, co miało za zadanie ułatwić damom dworu obserwowanie miasta, e, ponieważ pałac powstał przy głównej ulicy. I wtedy, w wczesne czasy, panowało takie, takie prawo, że nie można obserwować publicznie kobiet i to miało właśnie za zadanie ułatwić jakby obserwowanie paniom dworu ulicy, nie będąc tym samym obserwowanym. A tymczasem ugadałem się z Pinakiem, który wczoraj mnie zagadał przez Instagram. I jedziemy do Fortu Amber, który jest dwadzieścia kilometrów położony od, e, od Jaipuru. E, umówiliśmy się na jedenastą, jest trzynasta czterdzieści. Jest w drodze, także to nie jest e, wyjątek, tak wygląda mniej więcej poszanowanie czasu, w sensie punktualność hinduska. No, trzeba po prostu się uzbroić troszkę w cierpliwość i tyle. No powiem wam, że pałac robi wrażenie. E, koledzy e, zostali na dole, nie chcieli wchodzić na górę, bo już tutaj byli. Ale w ogóle niesamowite jest to, że przyjechali dwieście kilometrów, żeby chwilę posiedzieć razem. Pff, w głowie mi się to nie mieści, nie? Fort został zbudowany, początki sięgają tysięcznego roku. I pałac ten wybudowali Rajputowie, czyli członkowie rycerskich rodów indyjskich. Nie jest to tak, że tylko jest ten jeden forcik tutaj, ale naprawdę każda góra jest tutaj jakby ogrodzona. Na każdej murze, na każdej górze jest mur. Wygląda to jak mur chiński właściwie, ponieważ biegnie na zawsze szczytem. I zasadniczo robi to mega wrażenie, bo cała, całość jest ufortyfikowana, liczne pałace, pałacyki, domy mieszkalne i naprawdę, naprawdę kosmos. Tutaj na przykład, o, nie wiem czy widać, widać chyba w górze.